Wiadomo już jest na mieście, jak się sprawa potoczy. Zaśpiewam ci tę piosenkę, by cię mile zaskoczyć. Tak jak ty, Sebastianie Bednarski, lubię miłe kocięta, muzykę hardkorową, lecz broda moja jest cięta. Pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, ba, ra, ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, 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 ba. Kiedy idziesz nieraz w Kielcach nad tą rzeką silnicą, to kobiety się tak patrzą, aż im się oczy świecą. Kazały tobie zaśpiewać urodzinowe życzenia, więc ci życzę zdrowia, szczęścia i u nich powodzenia. Pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, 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 pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, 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 pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, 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 pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, pa, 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 ba, ra, ba, ra, ba, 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 ba.